Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem trochę przeziębiony, ale to nie wpłynie na przekaz filmu. To jest to. Na początek może zrobię to, co najważniejsze. To znaczy nie jest najważniejsze, bo zaraz będzie coś fajniejszego, ale... Dobra, wlatuję na +2. Jest już +2. Czyli co, pierek +2, zbroja, but niedługo +1, nasz ma tam chyba prawie pierwszy pasek? No, ma prawie. Pierek jest dobrze ulepszony, bo też już wyszedłem poza pierwszy pasek. No mówię, no Pierek prawdopodobnie będzie pierwszą legendą, jaka wleci na +5, z tego powodu, że najwięcej Unii Pierków leży na aukcji, nie? Hełmik w sumie, a zaraz wam jeszcze pokażę to, tylko wyjmę. Dobra, tu jest naszyjnik, który ostatnio zlutałem. I tu jest odchody Manticory. Ogólnie zostawcie łapę za ten odcineczek. I a miałem wam jeszcze pokazać tutaj, no 374 tysiące, a buty 379, czyli mega identyczny poziom. A to jeszcze wam się pochwalę w sumie. No ładuj się. <clears throat> W ogóle mam mindfucka, bo to kurwa złota nie widać. To na starym interfejsie się wypłacić nie da, czy jaki chuj? <laughs> A tutaj to jest ta, no. Udało mi się zlotać legę w praktycznie ostatnim dniu eventu z 300. Zabawna historia generalnie. A no i tutaj jeszcze Pierek 30. Czyli no tydzień temu jakoś. No i myślę, żeby sobie przepalić właśnie ten naszyjniczek plus te łapki, bo mam zdablowane. No i tutaj mam 11 esencji i złożyć zbroję 7.0, ale nie jestem co do tego jeszcze przekonany, więc możesz mi doradzić w komentarzu. Dobra, generalnie jak wchodzicie na mój profil, no to moim zastępcą jest Kitmetor, nie? Dzisiaj Kitmetor ma 18. No i na tym swoim tropie ma dwie legendy z 279. No i przestał robić dzienne, nie? Wymyśliłem, że Kitmetor 100 lat. Zacznij. Nie no, w sumie 100 lat. Osiemnastka to piękny czas. Zrobimy tak. Odchody Manticory. Już na Discordzie mu w sumie napisałem, tylko że on śpi, to jeszcze tego nie widział. Na Kitmetora prawdopodobnie to będzie jedna z pierwszych postaci, na jakie zaloguję po wejściu do gry. Mam nadzieję, że nie będzie poczta full. Dobra, poszło. Odchody Manticory ma na topce, czyli na postać, na którą na pewno wejdzie ze samego rana. I teraz postać, na jaką... To nie, może Coles? Coles albo Komornik. Dobra, powiedzmy, że Komornik. Tutaj liczę, że mniejsze szanse, że wejdzie. Fajny prank, co nie? Wszystkiego najlepszego nobie i zacznij robić dzienne. Dobra. Chyba może być, nie? O, tu mi jeszcze unikat przeszedł. Dobra, Komornik Krzysztof, fajny prank, co nie? Wszystkiego najlepszego i zacznij robić dzienne. No, dobra, wyślij. Kurwa. No to druga opcja, ten Coles, ale tutaj większe szanse, że wejdzie. Dobra. Miejmy nadzieję, że pójdzie. Ja pierdolę. Dobra, no. Na tą postać, na Agdri, na Sunaraza na pewno chuj wejdzie jako na pierwsze, nie? Dobra, liczę, że wejdzie najpierw na Sunaraza, na tego, na topkowego, a później tutaj. Dobra, Agdri jest, wyślij. Dobra, poszło. Naszyjnik przekazany. Ostatnio w sumie jestem bardzo kurwa miły dla ludzi. Dobra, tutaj jeszcze ulepszone lekko. No i w sumie z tej części materiału to byłoby na tyle. Pewnie jeszcze coś tam dogram, żeby nie wrzucać tylko tego. No a tymczasem jest 2:25, idę dalej oglądać wykład, bo muszę nadrobić. A